Cześć, z tej strony Glizdor kropka p l, witam was w kolejnym odcinku A T S Wyspa. I dzisiaj pokażemy, co się zmieniło, a zmieniło się bardzo dużo. Miałem wczoraj odcinek nagrać, byśmy wam pokazali troszeczkę jeszcze mniej tych rzeczy, co było, ale jest jak jest. Zmieniło się trochę tak. Tutaj powstał budyneczek taki ala mniej więcej z, e, z solarami. Trochę tych solar też już mamy, to jest ponad chyba cztery solary. E, tu są trzy, jak się nie mylę, i jedna była chyba gdzieś indziej wykorzystywana. A nie, dobrze, trzy są, bo ja dwie miałem tutaj i jedna była gdzie indziej. Oczywiście one co tam produkują energię, teraz to nie, bo jest noc. Jest noc, więc one teraz nie produkują. E, I tam jest zbierana do takiego, zaraz poje-, poka-, powiem ogólnie, bo ja się nie znam na modach aż tak maksymalnie. Oczywiście czemu tutaj tak piszę, no bo piszę, bo mister się tu szwendał i, i wysadził mi tutaj trochę, ale nieważne. Wejdziemy sobie. Zbiera się właśnie do Redstone Energy Cell. Tu jest ponad e, dziesięć milionów energii. Ależ to jest, e, szybko wykorzystuje się, no ale utrzymuje mi to, co ja na razie dużo nie potrzebuję tej energii. I zaraz tutaj bym poszedł tędy, ale nie, pójdziemy sobie normalnie wejściem tradycyjnym. E, tutaj chłopaki na odcinku, e, czyli Mi-, Misio i Enek, e, zbudowali, o, a żebym ja pamiętał, co to jest. E, kurde, nie to. Nie to. Nie pamiętam. No tutaj piszę, piszę na górze się wyświetla, ale ja tego nie widzę, bo, bo mam co innego. Licznik, nagrywanie. Nieważne, zbudowali piec, e, odlew, odlewnik w sumie ten itemów. E, mniej więcej wiem, bo się już tym bawiłem mm, kiedyś, jakiś czas temu. Nic jeszcze nie ma, no bo nic nie robiliśmy. Na razie tylko przygotowane, fajnie półeczki zrobione, oczywiście jakieś tam książki, crafting. Bardzo taki fajny, skromny domek. A drzwiczki jakieś ciekawsze zrobione, tutaj piecyk zrobiony na przepalanie. No i takie ala, ala takie małe domki właśnie w takiej fortecy mniej więcej, to fajnie wygląda, daje taki design temu terenowi. E, żeby nam tutaj zombiaki nie stukały, chociaż i tak nam będą stukać, to i tak, ale mieliśmy tutaj, znaczy miałem tutaj zrobić e, ścianę, ale jednak nie, żeby tutaj było tradycyjnie, że jakieś jest wejście mniej więcej.
E, zrobiłem przejście, naciskamy Shift i normalnie przechodzimy. Można teraz spację nacisnąć i Shift. E, tutaj widzieliście, tak jak było, tak się nie zmieniło. Tutaj miało być, e, taki komputer, gdzie się przechowuje itemy. Ja to tak, no, ja to tak nazywam, ja to zamieniam zamienniki. Nie miejcie pretensji do mnie, ale nie jestem, na, jestem naprawdę nie wie, nie znam się na modach, e, mniej więcej to, co się przyjrzę, to mniej więcej to mogę zrobić. Więc oglądam sobie poradniki i po prostu wykonuję. E, większość itemów przeniesiona została właśnie tak jak tutaj widać, skrzynki są i naprawdę zapełniło się, szczególnie ta, e, lag jest, e, się zapełniła momentalnie, a s-, zapełniła się z powodu, zaraz zobaczycie czegoś. E, tu mam spalarnię, to to co było, no i właśnie ten komputer, gdzie są itemy, czyli, e, terminal, dokładnie to się nazywa, można, tak się na to mówi. E, no i terminal, no już tam też mam surowce podpięte, tam, e, mam tylko, znaczy tutaj mam w sumie ory podpięte. <clears throat> Tak jak widać tutaj sobie to ciągnie. No i tutaj mam s-, na razie skrzynki zamiast, e, ten, zamiast, e, procesorów, tak, bo procesory się mówi. Więc tutaj tr-, coś tam nie ma w sumie nic, bo ja tutaj nie ładowałem na razie itemów. Szczerze chciałem tutaj zapełnić do końca i wtedy przeładować sobie większość itemów. E, no i właśnie tutaj się energia ci-, e, płynie sobie stąd, wyciągana jest, e, właśnie do terminala, bo terminal dużo nie potrzebuje. I tam dalej, zaraz zobaczycie co, co tam jest. E, co tu jeszcze? S-, tutaj, a, mm, wyjdziemy sobie na dwór za chwilę, ale zanim wyjdziemy, to zobaczycie, tutaj sobie e, pobiera wodę i płynie sobie tędy tam do dołu. Zro-, zrobiłem bardzo fajny pat-, e, e, shift, dobrze. O, i ona sobie płynie tędy właśnie. Tam daleko, daleko. To jest kawał trochę drogi. Wyjdziemy sobie na zewnątrz. I ona sobie tutaj płynie pod ziemią. O, i tutaj podlewa, podlewa sobie trawę. Bardzo fajny sprzęcik. Też oglądałem właśnie odcinek Wicha i tam znalazłem coś takiego i zbudowałem. Zmieniło się tutaj, był ten domek, albo nie było już, nawet nie wiem. Trochę się pozmieniało, drzewek doszło, e, w kopalni.
A, będę ją przerabiać, tak. Będzie zejście takie właśnie jak tam jest na te bloki, żeby można było wejść i wyjść. On, czyli na te, na te bloki. Dobra, zejdziemy. No i to, co, tutaj jest oczywiście jeszcze ten chunk loader, tam też i to, co robiłem, czyli już wykopałem całe. Miało być to na timelapsie, ale jednak nie. Jakoś się tak wziąłem, choć do, w sumie wczoraj wykonywałem, bo teraz jest godzina czwarta w nocy, jak ja to nagrywam. Więc wczoraj to skopałem, no nie wiem, z pół godziny, godzinę się zeszło, poszło kilofów, no około takich, e, os, z osjum, osjum robiony, e, z sześć, może pięć. A tu jest maszynka, mm, którą sobie, Digital Miner, którą sobie zrobiłem z surowcy moich, e, korzystając z pomocy tam u Loxa, e, z niektórych u niego maszyn, e, żeby zamienić tam niektóre rzeczy, e, zbudowałem właśnie, no i tam patrząc na jego maszynę po prostu, e, ustawiałem swoją maszynę, czyli tam konfigurację, e, co i jak, sobie, więc, e, tak mi to pomogło i doszedłem właśnie i tutaj, teraz ona tutaj sobie wydobywa z podziemi, jeszcze ponad, e, pięć tysięcy bloków ma do wydobycia systemu, e, wydobywania orów. E, no i ja już tutaj dzisiaj raz zabierałem tu itemy, nawet dwa, trzy razy. No w tej chwili jest tak jak widać, więc naprawdę tego już jest od groma. Nie mówiąc, że zaraz to i tak wyłączę i nie będę wydobywać, bo nie ma sensu. Z tego powodu, że zobaczcie, co ja tu mam. Tu jest cała skrzynka orów. No i tu już jest <laughs> praktycznie druga, więc jak ja teraz przełożę, to już tamta będzie praktycznie zapełniona pełna. E, dalej, dalej, dalej. Już jakoś teraz się potwornie spełnią, to też jest plus właśnie tego miejsca. E, zacząłem budować lasery. Mm, tak akurat, e, nie są drogie lasery, w sumie diaksy idą, no ale mam trochę tych diaksów, już tam ponad dwa staki. No, na razie nie jest przydatne do niczego innego, więc, e, mogę akurat te lasery właśnie zacząć budować. Na razie jeszcze nie mam takie, znaczy będę tutaj przeciągał w ogóle sobie energię, więc trochę tutaj potrwa, zanim okabluję ten teren, bo to kable i w ogóle wszystko. A, nie, a ja się będę bawił bardziej kablami. No i zresztą chcę tutaj rozplanować trochę ten teren, żeby tutaj jeszcze ten, e, tanki postawić. I tanki raczej postawię sobie te, te tanki właśnie z, z Open Blocks, e, bo są bardzo fajnymi tankami. E, oczywiście zacząłem robić piece.
Z Minecrafta. Minecrafta, nie wiem. No, będę, e, będę produkować coś tam, coś tam. <laughs> Nie pamiętam dokładnie z pamięci, no trudno. E, tutaj jest e, pomieszczenie stare. Muszę skopać i zabrać ten blok, bo ten blok mi się przyda. I tutaj raczej już nic nie będzie. Oj, teraz to nie wyjdę. Ups. Kurde, jak ja teraz zrobię to? Dobra, inaczej. Potrzebuję kobla. Dobra, mamy kobla. W sumie, żeby się nie bawić odkładanie, wywalę to. Nie chce mi się latać po tych skrzyniach. O, dobra, w sumie jeden potrzebowałem tylko. E, no i to tyle z takich nowych rzeczy. Więc nie miejcie tam, pisałem komentarze, nie miejcie pretensji do N K, że tyle tutaj już się wydarzyło, bo oni i tak będą, będą to powtarzać, te rzeczy. Ja sobie tam buduję tam w miarę, w miarę, w miarę. No i przejdziemy się, doszły nowe osoby na serwer. Doszedł mister C. E, jak na razie z tego co widziałem nic tutaj wiele nie zrobił. Buduje się tutaj jakiś taki domek, coś w stylu wielkiego namiotu. Zobaczymy, jak to później będzie wyglądało. Oczywiście Klopero przebudował sobie domek. Ojej. Dobra, płyniemy szybciej. Klopero sobie przebudował tutaj domek właśnie. Fajnie to wygląda. Już tam też pewnie w środku fajnie wygląda. O, a ja to coś skubnę. Bo to jest mi potrzebne. O nie, jeszcze jedno. Dobra. Eee, hehe. I tutaj też jest właśnie to zejście. I jeszcze raz. O, już tutaj naprawdę sobie zrobił ścianek sporo. Już tutaj jakiś... O, fajnie to wygląda. Patrzcie, ile tego ma. Naprawdę on chyba lubi takie rzeczy. Tutaj sobie farmę buduję, właśnie taki system jak ja mam, tylko że rura jest poprowadzona tak jak widać. Zamiast u dołu lepiej by było to, lepiej to by wyglądało. Mm, co tutaj jest takiego? A, lawa. Dlatego. No i tutaj on sobie będzie budować dalej prawdopodobnie. Oczywiście mam buty e, z, z Tamcrafta. E, Misio mi zrobił. I teraz lecimy do góry. Właśnie tak samo będę zejście do kopalni robił. E, pójdziemy sobie tam do Gaskina.
Bo tam też się zmieniło. Enek zaprojektował e, z Gaskinem taki fajny, fajny domek w górze. Jeszcze na razie tutaj wejścia nie ma. A może już jest, nie wiem. Wiem, że miało być dopiero projektowane. Ojej, tutaj szkło jest. I właśnie nie wiem, czy tu w ogóle jest jakieś wejście, o to chodzi. Bo jeśli jest, to nawet nie wiem gdzie w ogóle. O, tu jest. E, już tam maszyna produkująca energię. Już tutaj nic więcej nie ma, bo na... jeszcze na razie wiele nie ma. Ale bardzo fajnie to się prezentuje. Fajny w ogóle widok. Fajnie w ogóle z daleka wygląda to. Zrobi naprawdę niezły efekt. E, kilka maszyn. E, I zaraz zobaczymy, czy tutaj jeszcze coś na dole jest. E, a, je, tutaj jest pomieszczenie. Tu się da wyjść. O, tędy się da przejść. Tu jest pomieszczenie właśnie. U, ciekawe, co to będzie. Aha, u niego chodzą szkielety bez, bez łuku. To jest śmie- A dobra, nie idziemy tutaj. Ja, wy, ja wychodzę stąd. I poleci, polecimy sobie na paralotni. Tylko tędy wyjdziemy. Nie, tu jest zabudowane. Się gubić można. Zgubić się tu można. Tędy wyjdziemy. Polecimy sobie tutaj chyba. Czekajcie, ja sprawdzę w ogóle. Tak, e, polecimy sobie do miejsca, gdzie są, gdzie się nowe osoby budują. Tutaj właśnie przelecimy sobie nad bazą Mistera. Tylko nie wiem dokładnie, kto tam się buduje, ale domyślam się, że tam buduje się, gdzieś się buduje ogórek i jeszcze ktoś. Więc tutaj sobie polecimy. Ja tutaj widziałem kawałek skrawka e, czegoś zbudowanego właśnie. To jest tutaj to miejsce. Ups. Dobra, zejdziemy. I nie wiem, kto tu się buduje. Nie zaglądam w skrzynki, bo to nie moje. W sumie nawet pozabezpieczane jakoś tak tutaj. Albo tylko tutaj po prostu zabezpieczone tak. Jak nie ma tabliczki, to naprawdę ciężko jest. Nie wiadomo w ogóle, kto się gdzie buduje. I polecimy sobie jeszcze w jedno miejsce.
To jest fajne, bo... Oj, nie tak zrobię. Tutaj polecimy sobie w górę bardziej. I znowu polecimy sobie wyżej. O, i będzie można lecieć znowu. I tutaj też ktoś się buduje, to jest wyspa. Kolejna, gdzieś tam widać. Polecimy sobie kolejny raz. To dolecimy da-, dużo, dużo dalej. Bardzo fajnie się tym przemieszcza mapę. E, tym bardziej, że bardzo tani sprzęcior to jest, e, ponad sześć skóry na jedną sk-, e, w sumie dwanaście skóry. O, tutaj ktoś się buduje właśnie. Ups. Ja muszę coś zjeść. Trochę chleba mam, więc... Więc ktoś, kto dopiero zaczął. Nie wiem. Nie wiem kto, szczerze. A, ja chyba wiem. Dobra, już wiem chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. Albo nie wiem, nie wiem. No dobra, nieważne. No i wrócimy się. Droga. Na szczęście mamy te buty szybko biegowe, więc chyba dobrze idę w ogóle. Dobrze idę. Tu jest, tu jest stary domek, e, Loxa i Zapa, którego już nie ma. Tutaj była ta aura, co zżerała, już jej nie ma. Została zlikwidowana. Tu się buduje ten kolega Jaro. Wow, ile farm. Jaka farma ostra. O, fajna krowa. Koza. Co ona ma na głowie? O! Chciałbym taką. Chyba ją zabiję zaraz. Czyż ja mam na głowie teraz, nie wiem czy widzieliście, w ogóle, e, zaraz wam pokażę, tylko coś. Ostrzyżemy sobie je wszystkie, bo przyda mi się wełna. Właśnie do tych zejść. E, jak widać, ogrodzony fajnie teren. E, fabryka chyba drzewa. U, przy, przeszkodziła solarom. Musi tutaj poprawić sobie kolega. Mały domek. E, oczywiście tam pewnie pod ziemią coś jest. Tu jest coś. Ma pobudowane już produkcję. No, maszynek trochę jest zrobionych. O, tutaj kolejny. A, bo to jest z tego drzewa fabryka. Ale coś tam jeszcze nieodpowiednio chyba działa. Albo teraz po prostu prądu nie ma. O, jest noc.
No i fajnie ogrodzone, tylko przydałoby się, jakby ten dirt był zamieniony na przykład na coś, albo tutaj trawa jeszcze wystawała bardziej. Trochę dalej, bo ja nie lubię, jak tak kurna dirt jest od razu widoczny. No i, i dobiegamy do końca. Tutaj się u Chicksona też tam zmieniło trochę w środku, ale to pokażemy w następnym, najwyżej w następnym odcinku. Wrócimy na swoje miejsce. O, to to właśnie. A to widzieliście. Byłem tutaj przecież już. No. No i to w sumie tyle. Taki niewielki odcinek, e, krótki, no bo no co, maszyny są, dalej będę budować tutaj, gdzie chyba nawet był crafting właśnie tamtej piecy. E, dzisiaj się już nie będę zabierał, znaczy po południu prawdopodobnie, albo nie wiem, e, innego dnia zobaczymy. E, ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie. Jestem naprawdę zachwycony, bo było ponad dwadzieścia łapek w górę, e, pod tamtym poprzednim filmiku z Minecrafta. E, ale brak komentarzy, naprawdę chciałbym, żeby komentarze się pojawiały. No, lajkujecie, to znaczy, że e, ocencie, no, skomentujcie też, kurde. Ja wtedy wiem, czy coś jeszcze poprawić, czy nie, no bo tak to, to nie mam pojęcia w ogóle, z, czy ktoś jest na tym kanale, czy nie. A więc komentujcie, naprawdę. Przydają się komentarze. Mogą być nawet negatywne, mogą być też łapki w dół, no trudno. No i to tyle. Do zobaczenia. Cześć.
I can't stop. I can't stop.